Witaj. Cieszę się, że postanawiasz zadbać o siebie i rozpocząć ten nowy dzień na swoich zasadach, z pozytywnym nastawieniem i twórczą energią. Usiądź wygodnie, zamknij oczy, uśmiechnij się i weź głęboki wdech. Wstrzymaj powietrze na chwilę, a teraz powoli wypuść. Pozwól barkom swobodnie opaść. Poczuj się luźno i spokojnie. Ten dzień będzie po prostu dobry. Jeszcze raz. Głęboki wdech. Poczuj, jak powietrze napełnia twoje płuca. I spokojny wydech. Jeszcze nabierz powietrze. Wstrzymaj oddech i spokojnie wypuść. Postaraj się, aby wydech był 2 razy dłuższy niż wdech. Jeszcze raz. Wdech przez nos. Wstrzymaj powietrze i wydech wąskimi ustami. Czujesz, jak twoje ciało się rozluźnia? To idealny moment, by pomyśleć, jak chcesz spędzić ten dzień. Jak chcesz się dziś czuć? Chcesz czuć napęd i energię do działania? Mieć pełną motywację? Czy chcesz dziś odpocząć? Naładować wewnętrzne baterie i skupić się na sobie? Wyobraź sobie, jak z lekkością i spokojem podchodzisz do wszystkiego, co cię dzisiaj spotyka. Każdy krok, każda decyzja przychodzi ci z pewnością. Czujesz energię i wdzięczność i gotowość na nowy dzień. Pomyśl, za co możesz być dziś wdzięczny, wdzięczna. Za czas dla siebie, za nowy dzień, a może za nowe wyzwania. Dam ci spokojną chwilę na zastanowienie.
Zatrzymaj to uczucie w sobie, w swojej pamięci. Poczuj, jak pozytywna energia rozchodzi się po twoim ciele. Weź jeszcze jeden spokojny wdech. I teraz powoli wypuść powietrze. Pamiętaj, że w każdej chwili możesz powrócić do tego uczucia, po prostu odtwarzając je w swojej wyobraźni, jak przed chwilą. Możesz zasubskrybować mój kanał i podzielić się dobrą energią w komentarzach. Będę bardzo wdzięczny. Do usłyszenia w następnej medytacji.